Witam was serdecznie w kolejnym odcinku The Evil Within. Kontynuujemy podróż naszego detektywa. Ciekawe rzeczy. Okej, dobra, to mogłem rozwalić. A, czy mogę wziąć tą lampkę? Nie. Nowy, zaczęliśmy rozdział. Ciekawie, ciekawie, naprawdę. Jest jakaś książka, ale nic z nią nie mogę zrobić. Dobra, no to idziemy chyba tutaj w takim razie. Czy nie? Nie idziemy? W którą stronę mam iść? Hmm, tu jest to miejsce. Dobra, tam muszę iść. Okej, okej. Jeszcze widzę więcej pudeł. Gra mnie nauczyła braku szacunku do pudeł, więc, więc będę to robił. Zobaczymy, czy spotkamy. To jest chyba dziewczyna, ta z białymi włosami. Chyba, mam nadzieję. Zobaczymy, ostatnio nas uratowała. Coś żeśmy podnieśli. Nie mam pojęcia co. Możliwe, że zapałki. Kurczę, nie wiem, czy tutaj coś będzie, czy się działo, czy nie, więc dlatego chodzę po cichu. Okej, drzwi się same otwierają, miło. Aha, czyli już sobie nie wrócimy, spoko. Na razie tam nikogo nie widzę, więc pójdziemy tutaj. Dobra, na razie chyba możemy chodzić normalnie. Uuu.
Chyba się przyda to podpalić. Ciało. Tu możemy... Co... Aha, dobra, to mamy pełne. Nie, nie bardzo wiem... Mm, nie bardzo wiem, czy mogę się uleczyć. Okej, dobra, to żeśmy się uleczyli. Teraz będę mógł wziąć. Dobra, dobra. Kapuję. No i teraz stealth włączamy i idziemy. Coś tam się świeci, choroba wie co to jest. Prawda, prawdopodobnie zaraz się dowiemy. Miejmy nadzieję, że to coś nie będzie mnie atakować. Lustro znowu? A nie, to jest obrazek, dobra. Myślałem, że znowu będę, będę przeżywał fazę jakąś. Tu nic nie mogę podnieść. No, butelka zawsze się przyda. O, widzicie? Świeci się to na czerwono i nie za bardzo czaję, o co tutaj chodzi. Czy to są jakieś miny, czy co to jest. No, zaraz do tego podejdziemy, natomiast przydadzą nam się zapałki. Hmm. O, okej, skradanie, możesz skradać się pomiędzy bombami, nie powodując wybuchu. Dobrze wiedzieć. I dobrze, że, że się uleczyłem. No okej. <laughs> Okay. To nie zadziałało w taki sposób, jakbym chciał. Hmm. Czyli dobrze mówiłem, że jednak miny. Zobaczymy, co tutaj jest. To się przyda na pewno. Już mamy trochę więcej tych punktów, więc będzie można coś upgrade'ować. Fajnie, robaczki wychodzą. Ciekawe, czy ja to mogę rozbroić. To by było całkiem spoko. Tu się mogę ukryć. Okej, dobra. Zatrzymanie wskazówki, niebieski sukces, czerwony porażka. Zatrzymanie wskazówki na niebieskim obszarze. Przyjąłem rozbroj pułapkę. Rozbrojenie pułapki dostarczy ci części pułapki. Okej, dobra, dobra, dobra. To... Aha! Czyli ja mam tak mało czasu na to. Ja myślałem, że to się będzie kręcić. Aha, dobra. Fuck, to, to, to nie będzie takie łatwe. <laughs> Będzie się trzeba przygotować na to. Hmm.
No dobra, okej, no to się nauczyliśmy czegoś nowego. Co prawda w dosyć sposób taki drastyczny. Ale trudno, no daleko nie zaszliśmy, więc nie jest to jakimś tam problemem. Zbierzemy sobie wszystko. Tak, tego nie mogę użyć, więc sobie użyjemy. Jak widać, uleczenie się do maksa tutaj jest bardzo przydatne, więc miło. No i ciśniemy, ciśniemy. Tam nikogo nie było, raczej nic mnie nie atakowało. Problem jest teraz taki, że ja troszeczkę dźwięku nie będę słyszał w tym odcinku, ponieważ... Ponieważ nie mam słuchawek teraz w tym mieszkaniu. I to jest problem, nie przemyślałem tego. Dobra, to mam to, to mam to. Kurde, rozbroiłbym te bomby, tylko że po prostu nie mam pojęcia, czy, czy się wyrobię, wiecie, z, z tym, żeby był na niebieskim. Okej. Dobra, butelka mnie nie interesuje. Tego nie mogę ruszyć, dobra. Okej, uwaga, gotowi jesteśmy. Oh no! <laughs> Mówiłem właśnie, że nie bardzo jestem... Nie bardzo jestem na to przygotowany. Dobra, próbujemy drugą. Jak zginę, to, to będzie słabo. <laughs> To znaczy, że saperem nie zostanę. Ach. Oczywiście to zbieramy. Jest bardzo potrzebne. Dobra. Dobra, udało się. Fuck yeah. Dobra. Idziemy na górę. Boję się, że coś, ktoś albo coś będzie na górze, więc tego, o to się obawiam. Okej, dobra, tu nic nie widzę, żeby było. Aczkolwiek pewnie to się może bardzo szybko zmienić. Patrzę, czy nie ma jakichś pułapek. Butelka nie jest mi jakoś teraz potrzebna wybitnie. Okej, możemy się ukryć. Najgorsze jest, mówię jeszcze raz, dźwięków nie słyszę i to jest problem ogromny, bo jeżeli coś będzie do mnie szło, ja nie będę tego słyszał, więc wybaczcie mi, jeżeli będę zachowywał się dosyć głupio w takiej sytuacji i na przykład się nie ukryję czy coś. Dobra, chyba tędy musimy iść, nie?
Tak mi się wydaje, że coś będziemy widzieć przez to okno, raczej nie.
Who's there?
No, don't shoot! I'm not one of them.
O, ziomek.
I'm a doctor, Marcelo Jimenez.
You were in the ambulance before it crashed, right?
Yes, we're lucky to be alive.
Have you seen anyone else?
My patient Leslie, I saw him running up ahead, but...
But?
Come this way. Quietly, mind you. Have a look for yourself. Those things chased me all the way into the village.
Me too. They're all over the place.
Leslie went through that gate. Good Lord.
There are too many to shoot our way through.
One of us could try to lure them away while the other gets the gate open. You're the one with the gun.
If you say so.
No dobra, to jaki jest plan? Czy my jesteśmy tymi, co zwabiają, czy jak? Mi się wydaje, ale widzę, że dostaję dużo kul.
Ah, damnable thing. There is a crank on the terrace. You'll need to operate it if I'm to pass through.
Chyba musiałem to zrobić. Eee, dobra, ziomek jest tutaj.
Over here! Here! Hey! Over here! That's right, this way!
That old guy's gonna get himself killed.
No, nie mogę przeskoczyć przez to. Fuck. Myślałem, że mogę zejść, tak? Jak ja mam zejść? Kurczę, ja chcę... Z... O, jakieś klucze? Co? Aha, spoko, mogę się patrzeć, tylko... A jak mogę nie patrzeć się? Ej, ja chcę to anulować, co jest? Hmm. Naciskam spację, nic się nie dzieje. Myszką naciskam, też nic nie mogę zrobić. Nie mogę odejść od tego. Co jest? Gro, proszę wytłumacz mi, co mam zrobić. <laughs> Kucanie też nie pomaga. W inwentarz jak wchodzę, to wszystko spoko, fajnie, tylko że nie mogę przestać się gapić przez te okno. Ja mam się gapić przez to okno z jakiegoś powodu, nie mam pojęcia.
Coś tu ma się stać? Okej, dobra, jakoś to wyłączyłem. Fuck yeah, dobra. To jaka głupota. Orzesz. No kurde, nic nie mogę... Jak ja to mam zejść? Fuck. No. Nie mogę przeskoczyć, nie mogę nic zrobić. Ja chcę zejść tam na dół. Tu już byłem. Tu jest nasz ziomek. Aha, Jezu, nie. O mój Boże. Fuck off. Jak ja mam stąd wyjść? Kompletnie tego nie ogarniam. Dobra, i... Ach, już po mnie. Ach, a dobra, mamy zapisane, nie ma problemu, ale ja tego nie rozumiem kompletnie. Chcę zejść na dół. Myślałem, że mogę przeskoczyć przez, yy, przez tą głupotę, ale przez tą bramkę czy coś w tym stylu, ale widzę, że jednak nie mogę i nie wiem, nie wiem co zrobić w tej sytuacji. Hmm. Muszę się, muszę rozkminić, czekajcie. Tak, to już zrobiliśmy. Zrobiliśmy, dobra, czyli to już mi zapisało. Teraz jak stąd wyjść? Tu już byłem. Tu też nic z tego nie wychodzi. Jak wchodzę tam do pomieszczenia, to muszę walczyć z tym ziomkiem, co jest dosyć słabe. Spróbujmy przejść tędy. Oh my god, jeszcze tego badziewia nie zobaczyłem. O Jezu, dobra, dobra. Muszę się skupić lepiej na tej grze, bo, bo naprawdę jest słabo. O fuck, ona tu idzie jeszcze. Wiem, nie zebrałem tamtego zielonego badziewia, ale niestety. I nie jest sama. Shit. O Boże, jest ich więcej tu. Fuck off. Dobra, wiecie co, ja chyba muszę wrócić jako... Dobra, zszedłem na dół, więc jest miło. E, czy ja mogę to wziąć? Dzięki, gro. Muszę stąd uciec jakoś. Kurde.
Okej. Nie wiedziałem, że tylko... O Jezu, jeszcze zamknięte to jest. Fuck, już nie żyję. O Jezu. Nie! Fuck, jeszcze mam... Dobra, przeżyliśmy to na takim farcie, że ja pierniczę po prostu, ale... O Jezu. Jak wy na to pewnie patrzycie, to myślicie, Jezu, jak ja lamię, ale wierzcie mi naprawdę, ta gra do intuicyjnych nie należy, więc... Jest, wyszedłem na zewnątrz, spoko. Udało się. No i pytanie brzmi, gdzie mam pójść? I to jest problem. Znaczy ja muszę otworzyć chyba tą bramę. To, to, to skapowałem, okej, świetnie, wszystko pięknie i tak dalej. Tak jak do tej bramy się dostać, żeby nie zginąć, nie? Bo ja się rozejrzę, czy nie ma tu jakiejś miny. Okej, nie ma min. Spoko, zapałki zbieramy, jest miło. Dobra, tam są miny. Hmm. Moje ulubione zajęcie w tej grze widzę. To będzie rozbrajanie tego. Się uzdrowię, to jest pewne. I zobaczymy, czy zginę, czy nie. Fuck, ale ja nie chcę używać pistoletu. Kurczę, i nie chciałem tego użyć jeszcze. Aha, czyli muszę pistolet teraz używać. Dobrze, gro, skoro mi tak każesz. Dobra, ledwo, fuck. Zdążyłem. No dobra, to zbieramy te rzeczy. To mogę podpalić. Nie wiem, po co miałbym to teraz zrobić. To jest znowu to okno. Mam gdzieś te okna, bo nie mogę yy, nic zrobić, jak podchodzę do tego, więc... Zbieram te części, co jest całkiem miłą rzeczą. Mam jakiś sznur. I tu mam drabinę. Może musimy zejść i po prostu cisnąć do, do tego, kto wie. Tak mi się wydaje, bo, bo tutaj za dużo nie ma. Jeszcze mogę wejść na górę z tego, co widzę. Nie ma sensu się już skradać, skoro i tak nikogo tu nie widzę. Zobaczymy, co będzie na górze.
A, czyli na tym poziomie nic nie ma, dobra. Czy coś tu się odwala? Nie, spoko. Ale spoko, znajdźki, okej, jestem za. Mamy full już e, zapałek, więc miło. No dobra, to schodzimy. Ale po prostu stresik jest ostry, nawet bez dźwięku jak gram to... Okej, tam jest... Tam jest jeden ziomek tam przy, przyczepiony. I chyba ma piłę mechaniczną obok siebie. Hmm. Pytanie teraz, czy ja ją będę mógł użyć, czy on będzie mógł jej użyć, bo to trochę zmienia sytuację, jeżeli on będzie mógł. Zejść niżej nie mogę z tego co widzę, bo nie ma... A, jest tam zejście, dobra, okej, widzę, widzę, widzę. Spoko. O Jezu, po prostu... Muszę patrzeć na ziemię, na ściany, na wszystko. Czy się nie nadzieję na coś. No, tu mam zapałki, więc jest miło. Mogłem go w sumie z pistoletu spróbować ubić. Mówię, ja się martwię tylko o to, że ten ziomek, jak ja go, jak ja otworzę, świnik nie zjadł, okej, spoko. Ciekawe. Tu jest ta bombka. Hmm. Chyba żebym jakoś zrobił, że on tu podbiegnie, ale to jest... Ach, dobra, próbujemy coś zrobić. Czy ja mogę otworzyć tą jego klatkę, czy nie? Bro chce to rozbroić. O, fuck. Ledwo. Okej. To się udało rozbroić, bardzo miło. O, szczerze, olewam to tego kolesia, bo trochę czasu bym na to zmarnował, żeby ogarnąć, co muszę zrobić. Dobra. Tu mamy w ogóle jakąś skrzynię. Ciekawa sprawa. Dobra. Otwarcie. Otwórz skrzynię, ujawnić jej zawartość. Jeżeli skrzynia jest zabezpieczona pułapką, zatrzaśnij się zatrzaśnięcie jej w odpowiednim momencie pozwoli na rozbrojenie ładunku. Fuck, znowu jak, jakiś ten, jakaś gierka, dobra. Tam jest bomba. Widzicie to?
Czy ja ją rozbroiłem, czy nie w końcu? Rozbrój, okej. Uff, dobra, dobra, jest git. Okej, obczajam. Okej, dobra, wybuchowa głowica do agonii. To pewnie ta kusza. E, wróg się do niej zbliży. Okej, dobra, ciekawa, ciekawa rzecz. Spoko, spoko, dobra, to skrzy- ze skrzyniami będzie trzeba uważać, coś czuję. O nie, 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 nie. Gro, nie, nie mów, że to zrobiłaś, fuck. To ja raczej spadam stąd. Idziemy tutaj. Jezu, zobaczyłem tą linię! Zobaczyłem tą linię dosłownie sekundę przed tym, jak wybuchło. <laughs> Mam nadzieję, że gdzieś dalej jesteśmy, bo będzie słabo, jeżeli będę musiał to wszystko przechodzić od nowa. Rozbrajanka i tak dalej. Oh my god, ale jestem głupi. <laughs> Mówię, zobaczyłem tą, tą, e, tą pułapkę dosłownie chwilę przed. Fuck, wszystko od nowa trzeba będzie. No dobra, trudno, ale już teraz wiem, gdzie co mniej więcej jest. O nie, będę musiał się napierniczać z tymi gościami znowu. Fuck. Hmm. Bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy, gra. Dobra, trudno, próbujemy. Ciekaw jestem, jakbym się skradał, czy by mnie zobaczyli, czy nie. Może przez to, że tak na Jana szedłem, to... I tak wchodzą. O nie! <laughs> Wiem, jak ich załatwić już. Okej, dobra. <laughs> Przed sekundą tak samo zginąłem. Oh my god, oh my god. Musicie mi wybaczyć, naprawdę. Ale... Ach, popełniam głupie błędy, no ale... Trudno się mówi. Dobra, już wiem, o co chodzi, już wiemy, co, co, co robimy, jest miło, dobra. Muszę pod tą linią przejść. Nie rozbrajać, tylko przejść. Jak tamte gnoje mnie będą gonić, no to mają problem wtedy, nie? Szybko wejść, bo tu zaraz będą wchodzić. Chyba przejdę pod. Okej. Teraz fajnie, jakbyśmy odeszli trochę.
O, fuck, ale tu jest jeszcze więcej. Hmm. Nie cieszy mnie to wcale. Dobra. To nie pykło. I mnie wkurza to, że ja nie mogę przeskoczyć przez niektóre rzeczy. Muszę uciekać stąd. Fuck. Dobra, chyba prosto muszę iść. Bo tam było zejście. Dobra, bo to jest plus. Ciekawe, czy teraz właśnie... O, właśnie, to chciałem zrobić. Nie podchodź do mnie. Fuck. To chciałem zrobić. Właśnie podpalić jednego. Dobra, okej, to się udało. Znowu na jakimś farcie mega. I oszczędziliśmy kulę, to jest też plus całkiem duży. Co ja podniosłem? Nie mam pojęcia. Tu wcześniej nie wchodziłem, co prawda. Dobra, mam za mało życia, żeby się bawić teraz w takie rzeczy. O, i znowu bombki. Uwaga. Nie! Dobra, ale przeżyłem to. Fuck. I już nie mam... Okej, dobra, nie mam już jak się uleczyć. Dobra, już mam jak się uleczyć, miło. Prawda, przydałoby mi się więcej, ale będziemy działać tym, co mamy. I tu chyba było to wyjście. Nie, jakieś inne to jest wyjście. Dobra. Jest bardzo dużo tutaj wrogów i ja powiem wam szczerze, nie za bardzo wiem, jak mam dostać się do tamtej bramy. Wcześniej poszliśmy górą, ale ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Tam było dużo rzeczy fajnych. Zobaczymy, zobaczymy. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Gdzie są przeciwnicy, to jest problem.
Shit, better find cover.
Muszę znaleźć drogę na górę, chyba powiedział.
No trudno, no to znajdziemy drogę na górę. <laughs> Będziemy górą musieli przejść, niestety. Co mnie bardzo nie cieszy, bo tam są dalej pułapki. Ale skoro gra mi mówi, że mam to zrobić, no to będziemy to robić. Dobra, i teraz tak, tu była ta pułapka. No nie. Oh my god. Powiem wam szczerze, że zrobiło się bardzo trudno. No ale nic, mamy pół godziny nagrane, więc nie martwcie się, ja dokończę prawdopodobnie ten etap e, poza odcinkiem. W sensie włączę w momencie, kiedy ja tutaj ginąłem, no i, i tyle. I, I w następnym odcinku będziemy ruszać dalej, ale po prostu wow, z tymi pułapkami jest to tak wredne i jeszcze do tego reszta tutaj sytuacji. Będziemy musieli przejść tutaj górą w ogóle, aż do tamtego miejsca, więc wow, po prostu wow. No nic, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka do końca. No i co? Trzymajcie się, do następnego. Hej!